Heaven is not a place for good people.
Niebo nie jest miejscem dla dobrych ludzi.
Good people don't go to heaven.
Dobrzy ludzie nie idą do nieba.
Heaven is a place for godly people.
Niebo jest miejscem dla bożych ludzi.
Remember the young man was good?
Pamiętacie młodego człowieka, który był dobry?
The young, the good man, the young rich ruler who came to Jesus and said, good master.
Tego młodego, dobrego, bogatego władcę, który przyszedł do Jezusa i powiedział: dobry panie.
Just imagine the way he addressed Christ.
Wyobraźcie sobie, jak on się zwrócił do Chrystusa.
He addressed him as good.
Zwrócił się do niego jako do dobrego.
He brought Christ down to the level of man.
On sprowadził Chrystusa do poziomu ludzi.
He brought Jesus Christ down from the, basically from divinity to humanity.
Sprowadził Jezusa Chrystusa z poziomu boskości do poziomu ludzkiego.
He says, good man or good master.
I powiedział do niego: dobry człowieku albo dobry panie. Jakie dobre rzeczy.
What good thing? See, the man is focused on good things.
Widzicie? Człowiek skupia się na dobrych rzeczach.
God's not focused on good things.
Ale Bóg nie skupia się na dobrych rzeczach. Bóg skupia się na Bożych rzeczach.
God's focused on godly things. What good thing should I do?
Jakie dobre rzeczy powinienem robić?
You see, the man thinks it's about doing.
Widzicie? Ten człowiek myśli o robieniu i to właśnie czyni religia.
And that's what religion does. Religion will tell you if you do good, if you give money, if you help the poor, if you...
Religia powie ci, że jeżeli robisz dobre rzeczy, jeżeli dajesz pieniądze, jeżeli pomagasz biednym, jeżeli...
No, no, it's not how you do.
Nie, nie, tu nie chodzi o to, co ty robisz.
It's what he did.
Tu chodzi o to, co On zrobił.